Witam Was, kochani, bardzo serdecznie z Czarnego Potoku. Normalnie na sam widok tego hotelu aż mam mokro w kroku. <laughs> Słuchajcie, pierwszy raz jestem w takim hotelu, że mi się po prostu alejki popierdoliły. <laughs> Wiecie, co do kolacji dają full? Pomyślcie, zgadnijcie. Liczę do trzech. Kto zgadnie? Wino. <laughs> Kurde, wino do kolacji z Afrykacza, znaczy się w cenie, wiecie, kolacji, no ale wiecie, do bólu, nie? <laughs> Do końca, do zachodu słońca. <laughs> O, tutaj jest mini golf, zobaczcie. Można sobie pograć, pocykać, jakieś tam są te. Tutaj sobie płynie potoczek. Po prostu dramat. No jest luksusowo, ale powiem wam, że nie mogę się tu znaleźć, bo jest za dużo po prostu do łażenia. W sensie, że jest za dużo łażenia, bo tak, basen jest w innym obiekcie, kręgle są w innym obiekcie, wszystko jest w innym obiekcie, po prostu tutaj Oskar, proszę bardzo, z Oskarem sobie stanę. <laughs> Ja pierdzielę, słuchajcie, jakie tu luksusy, normalnie jestem przyzwyczajona, po prostu ja baba ze wsi, po prostu w takich luksusach to jest po prostu this is very big shack. Słuchaj, tam byłam naprawdę w wielu hotelach, luksusowych i nieluksusowych, ale nigdy w życiu się w hotelu nie zgubiłam. Nigdy w życiu nie dostałam takiej wielkiej trąby. Ja pierdzielę, wyobraźcie sobie taką wielką trąbę, która wchodzi. No, przecież wiadomo, że wchodzi, żeby się napić wody, a co ty pomyślałeś? Czy pomyślałaś jeden z drugim? Tak generalnie przed wakacjami schudłam jakieś 10 kilo. Tak patrzę na tego słonia, taką ma dupę. Jeszcze niedawno taką dupę wielką miałam, słuchajcie. Ale to jest takie żarcie, że ja po prostu w tydzień to po prostu wrócę jak po prostu rozwalona maciora. A, słuchajcie, nie powiedziałam wam najlepszego! Przyjechaliśmy do góry, jest pogoda. Jest teraz godzina, która? 19 i jest dalej ciepło. Nad morzem padało, srało, po prostu wiało, piździało, a tutaj po prostu luksusowo. <laughs> Tu jest, słuchajcie, taki mini golfik, są różne stacje, są 4 piętra, można sobie pocykać. Pewnie wielu z Was było już tutaj w tym Czarnym Potoku. Jestem pierwszy raz. Tak z partyzanta wybraliśmy to miejsce, bo były miejsca, bo okazało się, że bardzo dużo hoteli. O, tu jaka klacz, tu jakie dupsko, zara tutaj klapsiczka. A ty! Ja pierdzielę, jestem zryta. Słuchajcie, tu jest tyle atrakcji dla dzieci. Zaraz jedziemy na basen, ale generalnie od godziny chyba 9:30 do 20 dzieciaki mają takie atrakcje, że my byśmy w ogóle nie musieli mieć przy sobie dzieciaka, nie? Nie to, że mi się to podoba, nie? <laughs> Że z sali do sali, tu zabawy, tam zabawy. Kurde, w krzaka weszłam, nie? Słuchajcie, normalnie tyle atrakcji. Zaraz on idzie na takie teatrzyki, sryki, takie piździki, a stare idą do lobby baru. Słuchajcie, tutaj w Polsce chciałam Was na chwilkę zabrać do Paraiso, Sicalafon, and Jean, and Pigeon. Moi kochani, jeszcze chciałam Wam przedstawić, kto z nami przegrał w siatkę.
<laughs> Ja pierdzielę, przegrały z Polakami. My jesteśmy najlepsi, a łuny tylko tak udają, że są najlepsi. One myślą, że mają wszystko, a tak naprawdę mają gówno. Kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie z mojej drugiej części Vacation, Annotation, Annotation. Naprawdę zajebiście, bo jest zajebista pogoda, słuchajcie, jestem taka podjarana, że po prostu ta pogoda napędza mnie do zajebistej mocy. No i mam nadzieję, że ta pogoda będzie utrzymywać się do piątku, że będę taka podekscytowana, taka naeuforiowana, a nie taka nadeszczowana, mokra. Znaczy, nie to, że nie lubię być mokra, nie? <laughs> Ale wiecie, jak jest sucho, to też jest nieźle. <laughs> Pozdrawiam Was bardzo gorąco i życzę Wam wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że też zajebiście spędzacie vacation.